Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Weronika i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem z The Sims Historie z Bezludnej Wyspy i tym razem znajdujemy się właśnie na targu, bo tutaj poznaliśmy pewną dziewczynkę, którą w sumie uratowaliśmy przed hienami i o Jezu, jak to zarąbiście wygląda, tak szczerze ja tu jeszcze nie zaglądałam, ale jest naprawdę bardzo fajnie. Ktoś sobie tu maluje, ktoś sobie coś robi. Ej, oni naprawdę mają tutaj taką fajną wioskę, a to dopiero jest targ, więc może jeszcze gdzieś coś będzie. Bym chciała zobaczyć, czy tutaj są normalne obrazy, czy jakieś inne, ale prawdopodobnie inne, no nie te, co są w normalnej rozgrywce. Ale już mi się podoba ten klimat i no jestem ciekawa, co tutaj się jeszcze wydarzy. O, tutaj jest jakaś kuchnia chyba, czy też targ? Nie, można kupić. Kupić, aha, bo tutaj się płaci zasobami, dlatego nie ma zwykłej kasy, tylko jest taka misa. Wszystko jasne. Ej, nie, no te szczegóły są zarąbiste i ja koniecznie muszę kupić sobie jakieś inne ubranko. Nie mogę się doczekać, co tutaj się jeszcze wydarzy, tylko tak sobie sprawdzałam, ile jest jeszcze rozdziałów w tej grze i ich nie ma jakoś bardzo dużo, a one też, wiecie, szybko lecą, szybko postępuje ta historia w tej grze, więc czuję, że nie będzie już wielu odcinków z tej serii, ale ja się świetnie bawię. Mam nadzieję, że wy również, bo naprawdę bardzo dobrze mi się nagrywa tę serię i bardzo fajnie też montuję. Więc no chciałabym, żeby tych odcinków było więcej, ale wiadomo jak to jest. Przejdziemy sobie do rozgrywki, bo tutaj musimy się spotkać z tymi... O, nie znajduje się na targu, a ona? Nie znajduje się na targu. O, tu jest ta babka jakaś? Gdzie ona niby jest? Aha, gdzieś tu, tu? O, Ara... Orama! Herenui! Orama, Orama, dobra. A on to jest ten, co maluje. No dobra, to najpierw pójdziemy do niej, bo on jest zajęty. Więc my z nimi musimy się tutaj troszeczkę yy, zaprzyjaźnić pewnie. Przyjmij podarunek. O matko, co to jest? No dobra, najpierw sobie z nimi porozmawiajmy. Idźmy do Oramy. Weź z nią porozmawiaj. O, tu ktoś przyszedł. Mata. Znowu Mata, tylko przez dwa A. <laughs> Ej, ona się coś z nami nudzi. Więc może weź ją zabawiaj dowcipem. Ej, bo tu tak szybko idzie ten pasek ich? A gdzie ty idziesz, kobieto? Halo, Oramo. Serio, nie uciekaj. Gdzie ty idziesz? Halo. Dobra, złapałam ją, już tu chciałam uciec. Ale na szczęście udało mi się jeszcze kliknąć, więc kliknę dwa razy zabawiaj. I wtedy może przyjmij podarunek, bo jeżeli to jedna interakcja daje aż tak dużo w pasku, więc może trzy razy tylko trzeba coś tam zrobić? Okej, rozbawiła ją tą, to najważniejsze. Ale nie, patrzcie, tu już nie, nie wypełniło się. To może nie przyjmuj tego podarunku, tylko weź tam z nią jeszcze rozmawiaj. Może jej schlebiaj, podziwiaj ją, o. Czy ucieknie? Nie, nie uciekło jeszcze. Obejmij już jest nawet. Boże, baw się, łaskotki. Flirtuj, nie, nie, nie. A przyjmij podarunek. Uważaj na Emobi. On może być zazdrosny. Nie mów mu, że ci to dałam. Zwą mnie Omara. Nie zapomnij. Otrzymujesz dwadzieścia punktów pożywienia. Ej, fajnie. Fajnie, dziękuję.
Tylko szkoda, że mi... Okej. Ja łatwo zapominam, nie trzymam się kurczowo przeszłości, mój umysł nigdy nie błąka się po salach utraconej miłości w głębi mojej pamięci. Okej, to brzmi podejrzanie troszeczkę. O, jest ten paseczek dalej wypełniony. Życie jest tu i teraz, miłość przeznaczona jest dla tych, którzy stoją przed tobą. To nie jest jakaś niewidzialna idea i wizja kogoś, kto dopiero ma się pojawić. Dobra, czy ona mnie podrywa? <laughs> Kiepska pamięć chroni me serce, ale nie pozwala mi zdobyć tego, czego pragnę najbardziej, śpiewającego kamienia z pól zbieraczy. Okej. Okay. Weź tu jeszcze plotki sobie powiedz może z nią. I co, macie ten? Nie, nie macie. To weź się zabawiaj. Bo weź się tu łaskocz, może już, już jakoś się poprawi ta relacja. Bo coś mi się tutaj... O nie, nie chciała się przytulić, źle zrobiłam. Daj plotki jeszcze raz. Pogawędka. Weź się zabawiaj. No coś tu ten pasek wam nie rośnie, ale jesteście przyjaciółkami chociaż. To weź jej schlebiaj może. Nie no, długo to zajmie generalnie, więc <laughs> ona pewnie będzie zmęczona po rozmowie z każdym z nich. No myślałam, że to szybciej będzie rosło. Chyba że to jakieś kamienie milowe trzeba właśnie przepracować. Ty i ja będziemy przyjaciółmi przez wiele księżyców, Janina, nie zapomnę cię. Okej, mamy ją tutaj odhaczoną. Jeszcze ten ziomek tutaj był, co malował. Dobra, no to idźmy do niego. Weź z nim, rozmawiaj. On się nazywa Timothy Fekitoa. Uwielbiam te imiona i nazwiska. Okej, już go poznaliśmy, to jest jeden paseczek. Weź go tam zabawiaj, przyjmij podarunek, zobaczymy, co on nam da. W ogóle taki fajny się wydaje. Witaj, odważna, jestem Timothy. Pozwól, że zdradzę ci stary miejscowy sekret, dzięki któremu rozwiniesz swoją kreatywność. Zdobywasz wyższy poziom kreatywności. Ej, to fajnie. Dziękuję. To, to było miłe akurat. Weź go jeszcze tu zabawiaj. Widziałem cię już wcześniej we śnie. Śniłem, że złamałaś tu wiele tabu. Ostrożnie stawiaj każdy krok. Teraz mamy już mniej tabu. Plemię staje się coraz bardziej tolerancyjne. Okej. Ten też mnie chyba podrywa. Mogę ci opowiedzieć legendę o Tuku Tuzu przy partyjce szachów. Dzięki tej historii możesz uniknąć kłopotów. Okej. Z chęcią. Opowiedz mi historię. Weź poflirtuj też z nim. W sensie zobacz, na ile ci się podoba w sumie. No jeden piorunek, myślałam, że bardziej. Weź mu tam sklepie jeszcze. A, ona jest taka zmęczona, no dobra. Boże, bo tutaj jest też toaleta. Czy to jest prysznic? Weź prysznic, kurde. A gdzie macie toaletę? A tu mogę spać gdzieś? Napraw. Aha, bo to jest siłownia, ale popsute. Okej, tu są szachy. Czy ja się gdzieś mogę przespać? Kurde, jeszcze te ubrania chciałam kupić. Dobra. Wiecie co, ja wrócę nią do domu. I jak się ogarnie, to tu wrócimy po prostu. O nie, ona zaraz do pracy musi iść, ale dobra, niech pójdzie, bo ostatnio sobie olała. No, jeszcze trochę czasu minie, zanim udamy się z powrotem na ten targ. Okej, mamy jakąś tutaj y, okazję. Janina Zebraj nauczyła się identyfikować niemal wszystkie rodzaje liści leżących w pobliżu obozu. Janina wie, że jeżeli chce się stać światowej klasy zbieraczką i archiwistką, musi zadbać o zachowanie swojej kolekcji. Stwierdza, że to najlepsza pora, aby się tym zająć, zanim zbiór zanadto się rozrośnie. Obecnie Janina może sprasować liście pod kamieniami albo położyć je na słońcu, aby wyschły w naturalny sposób, czego spróbuje Janina.
Kurczę, no ona, ona by spróbowała prasy. O, dobra, w każdym razie zyskujemy punkt gotowania. No to fajnie, czyli dobrze wybraliśmy. Wajata też idzie właśnie do pracy. Janina w piżamce oczywiście, brudnej, powraca z dżungli. Janina przynosi dziś do domu sześćdziesiąt dwa jedzenia i sześćdziesiąt zapasów. Weź się przebierz, kobieto. Dobra, i trzeba cię trochę tu ogarnąć. Prysznic był na tym targu, więc to sobie zrobisz tam może, ale siku poproszę zrobić tu. Dobra, wróciłam do wioski. Pierwsze co, ja naprawdę kupiłabym sobie jakieś ubranie. Także podejdź tu i kup ubranie codzienne. Zobaczymy. Co będzie do wyboru w ogóle, bo mnie to ciekawi, jakie tutaj są ubrania. Bo nie tworzyłam sama swojej postaci, więc wiecie, tutaj naprawdę może być... Ej, to jej w ogóle pasuje, tak, ta, to jej pasuje zdecydowanie. Fioletowe nie. Jakie są jeszcze? Są takie, ale to są po prostu brudne, okej. A ona tak plemiennie właśnie mogłaby się ubrać, to, to też jej pasuje. O, jako taki poszukiwacz przygód nie, tutaj ma brudne sukienki, to mi się takie coś nie podoba i bym się, jak już to w czyste hawajskie jakieś takie właśnie. To tak średnio, a nie ma podziału na bluzki i na spodnie, tylko są takie całe stroje. A jakbyś się w to ubrała? Czy tak za bardzo się z nią zlewa? Może jakieś inne? Chociaż, kurde, podobają mi się te stroje, o dziwo. <laughs> Dobra, jakieś tu były jeszcze takie, no to też są fajne. I te też są fajne, ale to tak... No będzie wyglądało jak taka dzikuska, nie powiem, że nie, ale one są... O, tutaj jak jakiś wódz w ogóle. Były te takie hawajskie, ale hawajskie nie. Zdecydowałam, że idę w ten, kup to. Za dwieście, ale kup. Tylko ty będziesz mogła się tu przebrać? No na ten moment pewnie nie. Hmm, a tu nie ma żadnej szafy. No dobra, to w domu się przebierzesz, dobra, to ty chciałaś wziąć tam prysznic czy coś u nich, <laughs> skoro mają normalne, więc zapraszam. A ten nadal maluje. I wiecie co, wymyśliłam, że ona faktycznie pogra sobie w te szachy i go zaprosi do tego, o ile można tak zrobić. Zaproś jest, dobra. I oni sobie będą razem grali w te szachy. Ona będzie się uczyła logiki, bo potrzebuje. Będzie jej wzrastała zabawa i ich znajomość po prostu. Może akurat to dobrze będzie. O, udało się. Teraz, gdy jesteśmy przy-, przyjaciółmi, wiedz, że niczego nie uważam za tabu. Okej, dobrze wiedzieć. Ale ja chciałam się uczyć logiki. No ale już trudno. Już chociaż ten jeden punkt, żebym miała do pracy, co? A tu się... A, i nie rosną tu umiejętności, jak nie jest na parceli. No dobra, faktycznie. No dobra, trudno. W każdym razie musimy jeszcze dwójkę poznać. O, tu jest jeden z nich. Jezu, jaki ma bebech! <laughs> Dobra, weź, przyjmij podarunek. Może najpierw tak zrobimy. O, i tu jest ta jakaś kobitka. I to chyba też jest ona. I to jest Kiri, a on jest... Jakiś tam był na E. Eloni? Coś takiego? Nie pamiętam, zaraz muszę spojrzeć. Emu, em, Emuloni. Jestem Emobi. O, witaj w naszej wiosce. Nina to podarunek dla ciebie. Otrzymujesz sto punktów zasobów. Fajnie. O, przy kiblu. Idealnie. To jest jakby idealne miejsce na rozmowę.
Weź ty sobie z nim tam jeszcze porozmawiaj. Zabaw się, zabaw się. Znaczy dowcip, pogawędka. Potem może mu schlebiaj. A i też zobacz, na ile macie tutaj chemii. Poprosiłem wulkan o kogoś nowego do pomocy w polowaniach i wtedy ty się zjawiłaś. To dobry znak. Potrafię znaleźć wszystko. Czytam ślady niczym spisaną opowieść. Znaki, jakie zostawiasz za sobą, układają się w opowieści o miłości. No na pewno nie. Mogę ci pomóc znaleźć miłość, której szukasz. Najpierw jednak muszę naprawić zepsute rzeczy. Niestety nie idzie mi to zbyt szybko. Dobra, ale... Aha. I se idziesz? Już nie mogę na ciebie kliknąć. Fajnie. O Jezu, a ta nie znajduje się w wiosce. Czyli co, ja mam naprawić te wszystkie tutaj popsute przedmioty? A ja umiem? No spróbujmy. Najwyżej. Ej, idzie jej całkiem. O, on podchodzi nagle. Dziękuję ci, przyjaciółko. Dzięki twojej pomocy przy naprawie nie zrobię sobie znowu krzywdy przy pracy. Teraz możemy naprawić cokolwiek źle działa w twoim wnętrzu. Okej, ale ja bym chciała z tą pogadać. Weź go tam podziwiaj czy coś. Możesz mnie nazywać swoim przyjacielem, albo jeśli wolisz chłopakiem. Ej, wiesz, to, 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 tak sobie trochę się zagalopowałeś troszeczkę, nie? Ale nie, lepszą chemię ma chyba z tym, tam, dobra. Czyli ty odpadasz totalnie, chłopie, i w ogóle, no, nie jesteś w moim guście. Znaczy guście Janiny raczej też nie. Co tutaj jest? Miejscowy kucharz. Okej. Zamów jedzenie. Ananasowa niespodzianka, żeberka z laut, jaki, machi, machi i coś tam. <laughs> Okej, nie. No albo dobra. Daj jej te teriyaki. Okej, jesteśmy. Mm, pyszne. W końcu się poczuła jak w mieście. Dobra, najedzona. Co tu jeszcze ciekawego mamy? Tu też są stoliki. Hmm. Szkoda, że ja się właśnie nie mogę przebrać i tak to fajnie. Albo jest tylko przymierz, nie? Szafy nie ma żadnej. O, ten, ten dla nas ćwiczy teraz, żebyśmy go chciały. <laughs> Było nienaprawione, to wiecie, nie, nie dał rady. Ale jej teraz nie ma i co ja mam teraz zrobić? Dobra, no to sobie powędkuj w tym czasie, może się zjawi kobitka. O, małpy tu nawet są. Puna i Riro Rio. Nie. Riro Riro. Riro Riro. <laughs> Dobra, ta się nadal nie zjawiła. Ta się czuje coraz gorzej. Ryby już połowiła. Nie wiem, czy mam na nią czekać, czy wrócić do domu. Może sobie wrócimy do domu. A u nas pada. Trochę jest zmęczona, więc niech idzie spać. A, nie, weź się jeszcze... Aha, ty się nie możesz tu przebrać. Czy możesz tu? Nie, nie możesz. Nie masz szafy! Tak masz się przebrać. Może ci kupię w końcu jakąś szafę? Chociaż ona bardziej by wolała pewnie jakiś prysznic i toaletę normalną, ale już trudno. Może szafa właśnie to będzie dobry wybór. Tylko nie wiem, gdzie ją dać. Może damy jej tu po prostu? O, i będzie. Zaprojektuj ubranie, ubranie codzienne. Ale to jak się obudzi. Dobra, ona jest już przebrana. Wajata tu przyszła. No właśnie, nie gadasz z nią prawie. Weź ją iskaj. Nie, ona niech cię iska.
Bo ona potrzebuje do pracy. Ta musi iść do pracy też już. Ale w nowym stroju będzie jej fajniej. Ej, ona jest w pracy, a wyszło jej, że ma ostateczną szansę na pójście do pracy. Dziwne. I pójdzie od razu na targ. Jezu, Kiri nadal nie ma. Dobra, to daj mi tego chociaż. To sobie z nim e, poflirtujemy troszeczkę. O, widzicie, że to jest pomasuj, poflirtuj. Weź go oczaruj trochę. Bo tu trzeba zacząć romanse tworzyć, tak? Ja potrzebuję jakiejś po prostu dobrej historii do tego wszystkiego. Aha, on mnie olewa, bo maluje takie coś. Ja cię proszę, daj się oczarować. Hmm, jakieś tu flirciki. Weź go tu połaskocz. W tym czasie będę patrzyła. O, jest Kiri, dobra. Czyli jednak mam ciebie wyrąbane, <laughs> chłopie. Idę szukać Kiri, Kiri.
Kiri, kiri, kiri.
Gdzie ona jest? A, tu sobie odpoczywa, dobra. Ej, czy my mamy taki sam strój albo podobny będzie zaraz. Dobra, przyjmij podarek. Witaj w naszej wiosce Cigodna... Cigodna Chicago. <laughs> Witaj w naszej wiosce czcigodna, nieznajoma jestem Kiri. Proszę, przyjmij ten podarunek jako wyraz mojej wdzięczności za ocalenie Nanihi. Co ona mi tu daje? To coś wielkiego. Otrzymujesz podarunek. Okej. Moja miłość jest niczym płomień. Mocny powiew może go zagasić, a lekki podmuch rozpalić tak, że stanie się potężnym ogniem. Ej, oni wszyscy mnie tutaj podrywają, ale ona też jest spoko, generalnie. Więc fajnie. Gdy ostatnio zawiał wiatr, mój płomień wygasł. Czy zdołasz rozpalić żarzące się węgielki w sercu Kiri, aby płomień powrócił? Teraz jedyny ogień płonie w palenisku śmieci, wiatr stale go gasi i męczy mnie jego ciągłe rozpalanie. I oni naprawdę tutaj wszyscy są po prostu chętni na naszą Jankę. Weźcie się, ogarnijcie. Już wybrałam sobie, kogo tu wezmę. Chłopa, chłopa. Chociaż ona by była moim drugim wyborem chyba, tak szczerze. Jakoś tak nie wiem. Fajnie mi się kojarzy. Znaczy kojarzy, no nie znam jej, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, weźcie się bardziej tutaj ogarniajcie. Dobra, udało się to zrobić w końcu. I co teraz? Ktoś tu przyszedł. Czy to ona jest? Na nich i tak. O, tulasz ją! Jakie to urocze. Moja matka kochana! <laughs> Pragnie z tobą porozmawiać, to żona wodza. Ej, ona jest wychuchana, <laughs> wiecie o co chodzi? Okej, to było śmieszne, dla mnie przynajmniej. Okej, jakiś filmik się tu włączył, pewnie ktoś do nas idzie. O, idzie chuchana. O, to jakaś stara. Taka stara i ma dziecko. Cześć, jestem... O kurde! <laughs> Oni są tacy przyjaźni! <laughs> Co tu się właśnie stało? Witaj, przybyszu, dziękuję ci za uratowanie życia mojej córce. Skąd przybywasz? Ej, oni tutaj wszyscy są tacy napaleni i w ogóle ja nie wiem, o co chodzi, ale to mnie kurde tak zaskoczyło. Janka, co tu się dzieje? <laughs> Ona jest wychuchana dosłownie, nie? Jezu. Ja nie wierzę, co się właśnie stało, ale ja chyba muszę to uciekać, bo mnie zaraz stado dzikusów po prostu tutaj porwie, zwiąże i będę musiała z każdym być. Statek, którym płynęłam, zatonął w pobliżu waszej wyspy i morze wyrzuciło mnie tu na brzeg. A teraz, gdy tu jesteś, co zamierzasz uczynić? No na pewno nie jest z tobą się całować! Buduję tratwę, aby powrócić na niej do mojego domu. Dlaczego ktokolwiek chciałby opuścić wyspę? Ej, weź, bo zabrzmisz jak jakiś kanibal zaraz. Tęsknię za domem. Rozumiem, Nanihi widziała, jak ścinałaś trawę. Czy to do twojej tratwy? Nie, lubię jeść trawę. Tak zamierzam utkać z tej trawy żagiel do tratwy. Będę zaszczycona, mogąc pomóc tej, która ocaliła moją córkę. Utkam ci żagiel i przyniosę ci go, gdy będziesz skończony. <laughs> Gdy będzie skończony! Będziesz skończony, potwór!
Skończony potwór.
<laughs> Janina. Co tu jest za prezencik? Kolejny. Same dary. I w ogóle przez to, że ja się tam z nią całowałam, nie, nie ma żadnej takiej relacji romantycznej. Odblokowujesz nową nagrodę scenariusza. O M G, co to będzie? To jest jakiś Bóg czy bogini? O, i mamy szachy? Od kiedy my mamy szachy w ogóle? Dobra. Dobra, to weź jej, nie wiem, tam... Chciałam powiedzieć podziękuj, ale o, to se leży. Nie no dobra, bo na razie nie mam nic tutaj do roboty, żadne zadanie mi się nie pokazuje. Gdzie jest ten mój... O! Pójdźmy poszukać mojego ojca na przystani w wiosce. Zaprowadzę cię. Ej, dobra, to lecimy w takim razie. Okej, zostałam taką scenę, w... <laughs> jak zaraz po załadowaniu. Titi Pounamu. Dobra, poczekaj tutaj, poszukam mojego ojca. O, i tu znowu jest Riro, Riro. Dobra, rozdział dwunasty w plemieniu. Ej, czy ten ojciec będzie młodszy niż ta jej matka? Tak, bo on nie jest staruchem. O co chodzi w ogóle? Ej, ten ojciec to też w sumie, gdyby nie ten ryj, to całkiem spoko. Mam nadzieję, że dobrze się bawisz, Janina. Tu znajdziesz tę czwórkę. Jesteś teraz bardzo sławna. Mhm. Czy ja znowu muszę się z innymi zaprzyjaźniać? Ej, ten też jest fajny. No dobra. Powitaj Rarachu. Ja sławna, to miejsce jest fantastyczne. Nie mogę się doczekać, aby zdobyć nowych przyjaciół. Ja przyjaciół, nie kochanków, ty. Dobra, no okej, to tego znam. On się nazywa jak? Rarachu, Rarachu, Anuata. Ej, stop! To jest wódz? Nie, ona jeszcze nie zna tego wodza. Dobra, to jest znowu Rarachu. W końcu Rarachu i Pociachu tam mówiłam wtedy, znaczy Rachu, Ciachu i Postrachu. Dobra, bo już myślałam, że to on jest tym ojcem i się zdziwiłam. Dobra, czy to nie będzie ten? Tak, to będzie chyba ten, więc go... O, przyjmij podarunek, po prostu. Tu będę mogła się potem urządzić w chacie, jak ja szachy dostaję. Ale fajne! Ej, to jest mega. To jest naprawdę mega. I gdzie on tu idzie? Weź, przyjmij podarunek. Gdzie on idzie?
Patrzcie, i z- z- znika. Głupi. No dobra, to idziemy do tego. To od tego przyjmij podarunek. Ale huśtawka zarąbista. A, to pewnie jest wódz. Tak coś czuję. Boże, gdzie są... Aha, tego też teraz nie ma. Dobra, gdzie jest ta? Ona się tu huśta. Przyjmij podarunek. Witaj w naszej wiosce, zachowuj się jak należy, albo przekonasz się o mojej sile. Zdradzę ci miejscowy sekret. Dowiesz się, jak zachować dobrą formę. Zdobywasz wyższy poziom kondycji. Okej, to, to miłe. Dobra, weź się tam zabawiaj, weź rozmawiaj, schlebiaj. Jak ona się nazywa? Rainui. Wyglądasz na silną, ale może być jeszcze lepiej. Dostałam czkawki. Słuchajcie, przeczytam to bardzo szybko. Postaram się przynajmniej. Jak nie, to na chwilę wkleję. Bo dostałam czkawki. Nie mogę chwilę nagrywać. A to zaraz mi <laughs> zniknie. Wyglądasz na silną, ale może być jeszcze lepiej. Ciało czerpie siłę z umysłu i serca. <laughs> Samo jak z mięśni. Muszę zrobić sobie chwilę przerwy. Okej, czkawka mi przeszła, moi drodzy, ale sąsiad z góry postanowił nadal mi pukać na... No patrzcie. Nie wiem, czy to słychać, czy nie słychać. W każdym razie tam naprawdę nadal jest remont, więc <laughs> ja nic nie mówię więcej. Jeżeli będą jakieś dziwne dźwięki, to wybaczcie. Jak będzie po prostu pod rząd dużo dźwięków dziwnych, no to ja oczywiście to przerwę i nie będę chwilę nagrywała, ale no chciałabym to dokończyć, bo znowu jacyś ludzie, z którymi ja tutaj muszę się, wiecie, zaprzyjaźnić, nie? Będę pracowała nad tymi wszystkimi trzema elementami, aż zaczniesz błagać o zmiłowanie i odpoczynek, ale nie lękaj się, jestem pewna, że mój trening ci się spodoba, no na pewno. Możesz zacząć od rozbujania mnie na huśtawce, to świetnie rozwija tricepsy. Okej. <laughs> Dobra, to ona musi sobie tutaj chyba na niej usiąść. Pchnij. Ej, no ty miałaś się pchać. Dalej. Okej, widzę, świetna zabawa. Serio? Ja musi, muszę bujać na huśtawce. Dziękuję ci, Janina. Inni są zbyt leniwi i nie chcą mnie huśtać. A ty nie jesteś leniwa, nie chcą cię sama huśtać? Teraz jesteś moją przyjaciółką, nie uczynię ci krzywdy. Okej, no to zarobiście. Szukamy kogoś innego. Teraz tą babkę. Jakieś skóry w ogóle są. <laughs> Masakra. Ej, co to jest? A, pochodnia. Okej, a tu jest ktoś jeszcze? A ona to gdzie jest? W tym domku pewnie. Jak się nazywasz? Tumata. Tumata! Tam był Mata, ten, ten tygrys, jaguar to Mata, wszędzie Mata. Cześć nieznajoma, tu Mata chce ci pomóc, proszę przyjmij ten podarunek. Okej, co dostaniemy? Aha, dwadzieścia punktów pożywienia, dobra. Słyszałem, co inni mówili o tobie, ale teraz, gdy się wreszcie spotkaliśmy, gdy mogę cię zobaczyć, czuję motylki w brzuchu. Weźcie, wy wszyscy napaleńcy jesteście jacyś. Tak długo czekam na właściwą osobę. Koniec czekania. Zresztą kto może powiedzieć, co jest w życiu właściwe? Szkoda, że wszyscy nie mogą usłyszeć muzyki, którą wzbudzasz w moim sercu. Niestety nie potrafię grać na żadnym instrumencie. Ja nie mogę, nie? Masakra z nimi. Ej, gdzie ona se idzie? Nie uciekaj, tu Mata! Mając takiego przyjaciela jak ja, nie będziesz musiała dłużej szukać zabawy. Sama nas znajdzie. Okej, ty jesteś już mega zmęczona, więc ty zaraz wrócisz do domu. No i z tymi kolesiami zaprzyjaźnimy się później. Chyba że tutaj mogę się gdzieś przespać. Do jedzenia coś jest, ale... Czy tu jest coś na kimkę? Niestety ja nic nie widzę, więc wracasz do domu. Ej, ogólnie Wajata to się z nikim tutaj nie lubi oprócz z nią. Serio, ona tych tamtych też nie lubi, więc dobrze.
Tak trzymać. W ogóle gdzie oni się wszyscy podzieli, to nie wiem. Może tubylcy ich zjedli. Okej, ustawiłam wszystkie rzeczy, które dostaliśmy i mamy w wyposażeniu, więc mamy teraz taką figurkę. No i dostaliśmy też szachy, więc dokupiłam krzesła po prostu. Chociaż wiecie co, ona jest teraz taka biedna. Ja to jedno krzesło sprzedam, bo bez sensu dwa, jak ona tylko tu będzie grała, nie? Najwyżej jak będzie ktoś z nią chciał grać, to dostawicie to krzesło i tyle. Także wyposażamy chatę, wyposażamy. Ona jest w pracy w ogóle, więc potem ją wyślę tam do poznawania tubylców. Dobra, ani Akolo, ani Ahajo nie ma na tej wyspie. A nie, tu jest ten Achio, czy jak to tam jest. Przyjmij podarunek, patrzcie, pokazało mi, że go nie ma. Weź go śledź. Ty musisz być szepczącą z hienami. Witaj, jestem Achio. Znalazłem to podczas połowu ryb i chcę, żebyś to przyjęła. Dziękuję. Rybki, otrzymujesz podarunek, czyli kolejny podarunek. Aha, taki hem. No dobra, dzięki, dzięki ziomuś. Dobra, no to sobie tam z nim rozmawiaj z parę razy. Spędzam wiele godzin stojąc po kolana w oceanie z włócznią w ręku, w prażącym słońcu, jednak rzadko udaje mi się złowić jakąś rybę. To śmieszne, jak wiele czasu można zmarnować, szukając w złym miejscu i niewłaściwej ryby. A tymczasem właściwa ryba może spędzić całe swe życie płynąc prosto w naszą stronę. Jednak nikt jej nie dostrzeże, ani nie złapie, gdy już się zbliży. Cóż, ryby są bezpieczne. Wygląda na to, że wrócę z pustymi rękami. Znowu. Okej, czy ja będę musiała mu złapać rybę? Czy o co chodzi? Możesz mnie odwiedzać tak często, jak tego pragniesz. Powiem wszystkim, że jesteśmy przyjaciółmi. A to może ci się przydać. Okej, ale sprawdź tylko jeszcze... O, on się jej podoba tak najbardziej ze wszystkich. No to jest ciekawe. Dobra, jeszcze tego szukam. O, tu przyszedł. Przyjmij podarunek. On jest w ogóle taki piękniś trochę, nie? Witaj piękna, jestem Akolo. Wszyscy w wiosce znają me imię. Proszę, chcę, żebyś to wzięła. Otrzymujesz sto punktów zasobów. Dziękuję. Miałem wiele dziewczyn, ale żadna nie miała urody dorównującej pełnemu zaćmieniu słońca, takiej, przy której gaśnie wszelka inna światłość. Dzięki mojej reputacji i twojej urodzie noce nie będą nudne. Ale podrywacz, no tak mnie złowił troszeczkę na ten tekścik. Gdybym miał słój światła, trzymałbym go przy łóżku całą noc. Aby przypominał mi ciebie. Tam nie było całą, dodałam sobie, lepiej brzmiało. Ej, on się jej najmniej chyba podoba. O no. Aha, i nie mogę nic już tu zrobić z nim? Dlaczego? Czy on ucieka z wioski znowuż? A to jest ten tron wodza chyba. Ale on mi ucieka. Patrzcie, nie mogę nic mu zrobić. Czy z nim zrobić? Dobra, poczekałam do nocy i go nie ma. Więc po prostu wrócę tu innym razem. Położyłam ten hełm na razie tutaj. Go tylko można oglądać, to jest dekoracja. Próbuję trochę wajatą wbić sobie właśnie tą kondycję. Brakuje jej dwóch punktów i będzie miała wtedy na maksa, więc mam nadzieję, że to się uda teraz zrobić. Ona nie jest jakaś tam zbytnio zmęczona, więc na spokojnie możemy to porobić i się trochę nią zająć. Bo ją olewamy cały czas, biedna wajata. Na szczęście to jej się wbija dość szybko, więc tam nie narzekam, nie? Dobra, i ma maksa, więc nie wiem, co tu jeszcze się jej ładuje, bo ma ten punkt osiągnięty, więc spoko. Ona ma pięciu przyjaciół?
A, bo to są przyjaciele rodziny, dobra, czyli tej przyjaciele się liczą. Ale te przyjaźnie są, wiecie, takie na włosku wszystkie. Dobra, jej się ta zabawa nie podobała, więc ona sobie trochę też jeszcze pogra w szachy, bo potrzebuje tej logiki. A tu zabawa jej na pewno wzrośnie, potem ją położę spać i jutro poszukamy tamtego ziomka. Wbiła logikę, więc mam nadzieję, że jutro w końcu dostanie pierwszy awans w życiu. Okej, mamy tutaj taką kartę okazji. Wajata wie, że jeden z mieszkających na wyspie jaguarów, dumny Salim, wciąż się jej nie boi. Dumny Salim to jeden z najgrzeczniej zachowujących się jaguarów na Wyspie Radości i nigdy nie stanowił zagrożenia dla orangutanów. Mimo to, jeśli pozwoli się, żeby nieustraszony jaguar biegał swobodnie po wyspie, może to w końcu stać się problemem. Czy Wajata powinna zaprzyjaźnić się z dumnym Salimem, czy spróbować być jeszcze bardziej przerażająca? Nie no, ja myślę, że zaprzyjaźnimy się z nim. Okej. Wajata postanawia zaprzyjaźnić się z dumnym Salimem. Podczas obchodów w dżungli Wajata spotyka Salima i zatrzymuje się na chwilę rozmowy. <laughs> Dobra, rozmowa. Oboje odkrywają, że mają ze sobą wiele wspólnego, mimo tego, że należą do różnych gatunków. W końcu Wajata i jej towarzysz Sim coraz częściej goszczą w swoim obozie dumnego Salima. Razem przygotowują program socjalny dla jaguarów, <laughs> którego celem jest zwiększenie poziomu zaufania i zrozumienia pomiędzy obiema grupami. Ej, to bardzo ładnie się skończyło, a ona naprawdę ma w kontaktach jakiegoś jaguara, przez to nie. Oszustwo! Oszustwo! Dobra, Janina zdobyła w końcu awans i jest poszukiwaczką darmowych zdobyczy. Liście to tylko jeden z aspektów życia roślinnego na wyspie, zaledwie fragment każdej rośliny. Pod liśćmi ukrywa się więcej tajemnic i więcej wskazówek. Poświęć trochę czasu i szukaj dalej. Próbuj przyjrzeć się bliżej rzeczom, które uznajesz za doskonale znane. Jeszcze wiele pozostało do odkrycia. Janina przynosi tam siedemdziesiąt osiem jedzenia i osiemdziesiąt trzy zasoby i dostaje też premię sto pięćdziesiąt sześć jedzenia i zasobów sto sześćdziesiąt sześć, czyli teraz już w ogóle jesteśmy bogaci. Ale to nie ma na to czasu, tylko my musimy iść do tej wioski się tam zaprzyjaźniać dalej, nie? Naprawdę Akolo nie ma w wiosce? O, tu jest Akolo, akurat przyszedł. Dobra, weź go tam zabawiaj. Bo już nie mam czasu na te durne rzeczy, żeby z każdym tyle gadać. Możesz mi, chłopie, nie uciekać? Ja cię proszę. Gdzie ty lecisz, co? Nie no, nie wierzę, czy on naprawdę nam znowu ucieka? Nie, dobra, cofa się, masz szczęście, ziomuś, nie? Dobra, udało się. Ja go tam trochę podrywałam, ale to nic jakby nie zmieniło w ich relacji. Dobra, idzie znowu do nas ten ziomuś. O, tu pewnie będzie wódz. Jak on się nazywa? Fangaloka. Fangaloka Manave. Manave. Okej, tak, to będzie jej ojciec, też staruszek, dobra. A idzie do nas ten Rarahu. Wódz Manave chce się teraz z tobą widzieć. Uuu, no dobra. Porozmawiać z wodzem. O, jest, na tronie. Znaczy, na takim normalnym tronie, nie na kiblu. Weź z nim tam pogawędkę zrób. Ale wydaje się przyjazny. Witaj, nieznajoma, jestem wódz Fangoloka. Dziękuję ci za uratowanie życia mojej córki.
Dziś jest festiwal pod wulkanem. Przyjdź i dołącz do nas. Jako mój gość honorowy. Ej, czuję się zaszczycona. Pójdź do gorących źródeł. No to szykuje nam się imprezka, ale ta imprezka zostanie przeniesiona na kolejny odcinek, bo jeszcze muszę wam <laughs> poczytać trochę dziennika oczywiście. Uwielbiacie to moje czytanie, jestem pewna. <laughs> W każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. On był trochę męczący, bo w sumie tylko zaprzyjaźniałam się, zaznajamiałam się z tymi wszystkimi ludźmi i mega trudno było ich czasem uchwycić, ale w końcu się udało, jestem szczęśliwa. Myślę, że ta imprezka teraz nam wszystko to wynagrodzi. Ja tylko chciałam zaznaczyć, że naprawdę miałam komplikacje podczas nagrywania tego odcinka, bo ja czkawkę dostałam trzy razy, rozumiecie? Ja tego dnia trzy razy miałam czkawkę i to było dla mnie mega męczące. I co, nie będę przedłużała, bo jeszcze na koniec dziennik, także trzymajcie się ciepło, odżywiajcie się zdrowo, no i oglądajcie Werkę Gamerkę. Na razie, pa! Sieć towarzyska. Kiri. Teraz jedyny ogień płonie w palenisku śmieci. Wiatr stale go gasi. Męczy mnie jego ciągłe rozpalanie. Timothy, mogę ci powiedzieć legendę o Tukutuzu przy partyjce szachów. Dzięki tej historii możesz uniknąć kłopotów. Orama, kiepska pamięć chroni me serce, ale nie pozwala mi zdobyć tego, co pragnę najbardziej. Śpiewającego kamienia z pól zbieraczy. Emobi, mogę ci pomóc znaleźć miłość, której szukasz. Najpierw jednak muszę naprawić zepsute rzeczy. Niestety nie idzie mi to zbyt szybko. Rarochu powiadomił mnie, że niektórzy członkowie plemienia chcieli się ze mną spotkać. Najlepiej poznać wyspiarzy, spędzając trochę czasu sam na sam z każdym z nich. Spotkanie z Kiri, Timothy, Emobi i Oramą było wspaniałe. Każdy z nich dał mi podarunek. To było niczym urodziny i ekspresowa randka w jednym. Mam nadzieję, że mnie polubili. Czy wioska miała coś jeszcze do zaoferowania? Całe mnóstwo. Przystań w wiosce przypomina ośrodek wypoczynkowy. Jest dwa razy ładniejsza niż to miejsce z broszury klubu Poznaj Przyjaciela. W plemieniu. Akolo. Gdybym miał słój światła, trzymałbym go przy łóżku nocą, aby mi przypominał ciebie. Rainui, możesz zacząć od rozbujania mnie na huśtawce. To świetnie rozwija tricepsy. Achio. Spędzam wiele godzin stojąc po kolana w oceanie z włócznią w ręku, w prażącym słońcu, jednak rzadko udaje mi się złowić jakąś rybę. Tumata. Szkoda, że wszyscy nie mogą usłyszeć muzyki, którą wzbudzasz w moim sercu. Niestety nie potrafię grać na żadnym instrumencie. Wszyscy tutaj są mili i gościnni. Doszło do spotkania z kolejnymi wyspiarzami, którzy dali mi jeszcze więcej cudownych prezentów w przystani w wiosce. Obecnie zaliczam Rainui, Tumatę, Akolo i Achio do swoich przyjaciół. Wódz chciał się ze mną widzieć. Czuję się jak ambasador. Spotkanie z wodzem Manawe było głównym punktem mojej wizyty w wiosce. A to nie byle co, ponieważ cała ta przygoda była pełna niezwykłych przeżyć. Koniec.